Witam, to znowu ja, a wy trafiliście na kanał Projekt Da Vinci. Dzisiaj montujemy hydroklapę do naszego kampera wyprawowego. Dlaczego hydroklapę? Ponieważ jest przewidziany garaż, ponieważ przyjaciel mój, podróżując podobnym autem przez ponad 20 lat, miał hydroklapę, korzystał z niej, korzystał z garażu takiego. Stwierdził, że chce mieć też w tym projekcie hydroklapę. Dwie blachy, które tutaj widzimy, to jest dalsza część do podramówki. I tutaj właśnie to, czego nie zrobiliśmy wcześniej, czyli akurat tych dwóch blach, ze względu właśnie na to, że chcieliśmy do tych dwóch konstrukcyjnych elementów doczepić naszą hydroklapę, żeby to połączyć, zgrać razem, bo innego wyjścia niestety, innego rozwiązania nie było. Hydroklapa z elementami przerobionymi została już skręcona. W tej chwili elementy te przerabiane, dorabiane do hydroklapy, jak i elementy do podramówki chłopaki malują i będziemy je montować. Tutaj też muszę jeszcze jedną rzecz zaznaczyć. Wszystkie elementy konstrukcyjne do naszej hydroklapy, jak i blacha pośrednia do montażu podramówki z ramą i hydroklapą, zostały wykonane przez mojego przyjaciela Bartka i jest to materiał, który ma 12 mm grubości.
No. Jest. Mamy. Jest za. Tylko żeby jej teraz nie zgubić. O! Wjechała. U ciebie?
Montaż klapy, który widzimy, wygląda na prosty i łatwy. Niestety taki nie jest. Jeżeli mamy oryginalną ramę z oryginalnymi otworami pod hydroklapę, jest dużo łatwiej, dużo prościej. Natomiast my tutaj tworzymy to wszystko, a ponieważ hydroklapa ma się domykać, ma być równo przylegać, ma kąty opadania, to wszystko biorąc pod uwagę, że ma funkcjonować, proszę mi wierzyć, jest to naprawdę jeden z najtrudniejszych elementów, z jakim przyszło mi się do tej pory mierzyć, jeżeli chodzi o budowę tego kampera.
Dużo nie brakuje, by tu włożyć drugą.
Do góry?
No. Mam drugą. Mam dwie obok siebie.
Słuchaj, tutaj by trzeba było te śruby powkładać, bo tu z tej strony chyba wszystkie.
Ile tam mogę włożyć?
4. Tak mi się wydaje, że wejdą.
Muszę się przyznać jeszcze do jednej rzeczy. Chciałem zrobić materiał, w którym powiem, jak montuję tą hydroklapę. Niestety nie jestem w stanie, ponieważ jest tak dużo rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przy montażu klapy w momencie, kiedy nie jest to oryginalne zawieszenie jej, czyli w ramie nie ma oryginalnych otworów, że no jest mi ciężko i nie potrafię po prostu wytłumaczyć, w jaki sposób tą hydroklapę można zamontować.
Wiesz co, dobrze byłoby to teraz skręcić, bo możliwe, że jak to skręcisz, to to się przesunie lekko względem całej reszty. Zobaczmy drugą stronę. No właśnie, jak je się wszystkie skręci, to możliwe, że to ten dojdzie. Tam masz jeszcze śruby, czy...
Po skręceniu wszystkich uchwytów pozostawiliśmy naszą hydroklapę podpartą na lewarku i dopiero teraz, w tej chwili, będę spawał blachę, która ma dwa zadania. Po pierwsze jest blachą, elementem stałym podramówki, czyli to blacha, która łączy podramówkę z ramą ciężarówki na stałe, a drugie jej zadanie, ponieważ ona została wykonana dużo, dużo większa, drugie jej zadanie to jest utrzymywanie całej hydroklapy w odpowiednim położeniu w momencie, kiedy jest zamknięta, kiedy się otwiera i w momencie, kiedy jest otwarta. Cały proces dopasowywania klapy i montażu jej zajął nam w sumie 4 dni.
Tyle czasu potrzebowaliśmy, żeby ją założyć. Nie wiem, może nie potrafimy, nie umiemy, na pewno, ale żeby to wszystko funkcjonowało, żeby to wszystko było równe, bo to się wydaje, że jest, że wszystko jest ok. No niestety zabiera naprawdę bardzo dużo czasu. Na dzisiaj to będzie wszystko. Trzeba pamiętać, że oprócz 4 dni montażu ja nakręciłem w sumie jakieś 6 godzin materiału, z których musiałem wyselekcjonować, wybrać i złożyć film, materiał, który mogę Wam przedstawić. To też zajmuje dużo czasu, dlatego na dzisiaj to wszystko. Zapraszam za tydzień na kanał Projekt Da Vinci.